Cześć, ja mam na imię Emil i zapraszam na nieco inny materiał z miejsca, w którym aktualnie się znajduję. Przyjechałem tutaj służbowo, jednak nie mogę przegapić okazji i chciałbym się z Wami podzielić niektórymi informacjami na temat tego miasta. Jest to spełnienie obietnicy, jaką Wam oraz samemu sobie złożyłem, aby opowiadać różne ciekawe rzeczy o miejscach, w których aktualnie jestem. Jest to swego rodzaju sposób na dowiedzenie się czegoś więcej o danej miejscowości, ponieważ wymaga skupienia uwagi oraz poszperania trochę w zamętach internetu. Nazwa miasta pochodzi od małej, niepozornej rzeczki Dussel, która wpływa swoim leniwym strumieniem od wschodniej strony miasta. Zanika gdzieś w zakamarkach pomiędzy budynkami, przytłoczona ich ogromem. Düsseldorf prawa miejskie uzyskał w 1288 roku, stając się kolebką mody, której trendy zasilają wyobraźnię mieszkańców całych Niemiec. Pierwsza wzmianka historyczna o miejscowości jako Düsseldorf pochodzi z roku 1135. W roku 1380 Düsseldorf stał się siedzibą władców księstwa Bergu. W roku 1815 stał się częścią państwa pruskiego i stolicą rejencji Düsseldorf. W 1946 roku miasto stało się stolicą nowo utworzonego kraju związkowego Nadrenia Północna Westfalia. Niedaleko stąd, na północny wschód, znajduje się Zagłębie Ruhry, największy rejon przemysłowy Niemiec. W sumie powinienem powiedzieć Ruhry. W Zagłębiu Ruhry znajdują się jedne z największych na świecie złóż węgla kamiennego, soli kamiennej, rudy cynku i ołowiu. Düsseldorf wraz z innymi miastami takimi jak Wuppertal, Mönchengladbach, Leverkusen, Kolonią i Bonn zaliczany jest do tej konurbacji. Cały rejon znajduje się w południowo-wschodniej części Niemiec u zbiegu granic Belgii oraz Holandii. Z populacją ponad 600 tysięcy mieszkańców Düsseldorf jest siódmym co do wielkości miastem Niemiec. Jego populacja przekroczyła próg 100 tysięcy mieszkańców w szczytowym okresie uprzemysłowienia w 1882 roku, a w 1962 roku osiągnęła maksimum nieco ponad 70 tysięcy. Miasto zaczęło tracić mieszkańców, a wielu przeniosło się do sąsiednich gmin. Jednak od końca lat 90. ludność miasta powoli rośnie. W sumie ponad 100 tysięcy mieszkańców, 18% Düsseldorfu to obcokrajowcy, z których większość pochodzi z Europy. Największe mniejszości narodowe to Turcy, Grecy i Polacy. Düsseldorf i jego okolice mają trzecią co do wielkości społeczność japońską w Europie i największą w Niemczech. Düsseldorf ma trzecią co do wielkości społeczność żydowską w Niemczech, liczącą około 7600 członków.
Altstadt w Düsseldorfie, czyli Stare Miasto, jest często nazywane najdłuższym barem na świecie ze względu na koncentrację ponad 300 barów i klubów na stosunkowo małej powierzchni. Düsseldorf jest słusznie uważany za stolicę mody w Niemczech. Ciągle odbywają się tu różne tygodnie mody lub inne wydarzenia związane z tą branżą. Sternwarte Düsseldorf, obserwatorium kosmiczne, które znajdowało się w dzielnicy Düsseldorfu o nazwie Bilk. Było to prywatne obserwatorium założone w 1843 roku przez Johanna Friedricha Benzenberga, profesora fizyki i astronomii w liceum w Düsseldorfie. Benzenberg prowadził tu obserwacje aż do śmierci w 1846 roku. W sumie chyba tylko 3 lata. Obserwatorium zgodnie z jego wolą przeszło wówczas na własność miasta. W latach 1852-1890 Karl Theodor Robert Luther odkrył tu 24 planetoidy. W 1943 roku obserwatorium zostało zniszczone podczas bombardowania. Nigdy nie zostało odbudowane. Polaków tu całkiem sporo, około 6,5 tysiąca osób, z tego ponad 2/3 to ludzie w wieku 18-45 lat. Liczba Polaków w Düsseldorfie przez ostatnie 5 lat prawie podwoiła się. Można dlatego znaleźć tu polskie restauracje, szkołę, dyskoteki, kościoły, sklepy. Do najbardziej znanych instytucji polskich odpowiedzialnych za rozwój polskiej kultury, sztuki, gospodarki należą Instytut Polski w Düsseldorfie oraz Konsulat Polski w Kolonii, będący wsparciem dla polskich eksporterów. Mam nadzieję, że ten krótki filmik przybliżył Wam nieco to miasto i był miłą odskocznią od materiałów, które zwykle prezentuję na swoim kanale. Życzę miłego dnia i zapraszam na kolejne moje produkcje. Cześć!